Konin to miasto o wielowiekowej tradycji, a jednocześnie nowoczesne, otwarte i przyjazne. W opinii gości i mieszkańców to miejsce wygodne i bezpieczne. Jego zaletą jest cały wachlarz możliwości realizowania swoich pasji. Konin posiada bogate zaplecze zdrowotne, rekreacyjne i sportowe. Szeroką ofertę dla amatorów i koneserów mają działające w mieście ośrodki kultury. Konin to regionalne centrum edukacji, kształcące średnie i wyższe kadry techniczne niezbędne do rozwoju zagłębia paliwowo-energetycznego, a jednocześnie zaplecze dla firm zagranicznych, które lokują tu swoje oddziały.
Jednym z walorów miasta jest też położenie geograficzne przy głównych szlakach kolejowych i drogowych. Bogata infrastruktura techniczna i logistyczna jest dodatkową zachętą do zagospodarowania przygotowanych terenów inwestycyjnych w Malińcu, Janowie, Cukrowni Gosławice oraz Międzylesiu położonym w centrum Konina przy planowanej obwodnicy miasta. Ich oknem na świat będzie nowoczesny kontenerowy terminal przeładunkowy, który powstanie w miejscu dzisiejszej kolejowej bazy przeładunkowej. Konin to prężny ośrodek gospodarczy dający szerokie możliwości działającym tu firmom, także dzięki wsparciu Urzędu Miasta oraz instytucji otoczenia biznesu. Konin to miasto europejskie, nowoczesne, dynamiczne i otwarte, dumne ze swojej historii i dokonań, a jednocześnie miasto z przyszłością. Tutaj warto inwestować.